Cześć. Dzisiaj opowiem Wam o grze Mariposas, a w zasadzie o naszych wrażeniach. Czemu ten tytuł? On już został wydany jakiś czas temu, ale ostatnio, kiedy mieliśmy spacer po taki późno jesienny po lesie, widziałam te spadające liście z drzew i jakoś tak skojarzyło mi się trochę z okładką, która notabene jest przepiękna. Z tej okładki spokojnie, tak jak też gdzieś czytałam, można sobie zrobić obraz na ścianie. Faktycznie jest minimalistyczna, bardzo ładnie zaprojektowana. Natomiast nie można byłoby spodziewać się niczego innego po autorce gry na skrzydłach. Tutaj, mimo tego, że mamy znowu do czynienia z żyjątkami, z opisaniem ich, gra, można powiedzieć, jest trochę inna. Podróżujemy tutaj motylami z Meksyku do północnej Ameryki i z powrotem. A całość polega na tym, że zbieramy sobie gdzieś na planszy pyłki, próbujemy się rozmnażać w określonych miejscach i wrócić z powrotem do Meksyku. W tym pięknym pudełku znajdziemy równie piękne komponenty. Przede wszystkim dużą planszę, ona jest czarna z naniesionymi kolorowymi punktami, co kupiło od razu moje serce, bo też czerń uwielbiam. Do tego znajdziemy drewniane motylki wykonane w takim oldschoolowym stylu, bardzo ładne, klasyczne mipelki. Do tego karty ruchu, karty specjalne, specjalną małą planszetkę do tych kart. Również będą tam się znajdowały takie żetony kwiatów i co mnie zachwyciło, to są specjalne pudełka na każdy zestaw kwiatów. Nie musimy tutaj się bawić w woreczki strunowe, tylko nawet taki drobny detal jest dopasowany. Jakość wykonania moim zdaniem świetna. Przepiękne ilustracje, właśnie te oldschoolowe mipelki motyli. Jedynie same ilustracje kwiatów mogłyby się trochę bardziej różnić, bo czasami trzeba było się zastanowić, który kwiat zbieramy, ale to jest drobnostka, na którą tak właściwie nie zwróciłabym większej uwagi, gdybym nie przygotowywała recenzji. Jeśli chodzi o regrywalność, to ona jest całkiem spora, bo mamy tutaj różne karty celi, one też pojawiają nam się dopiero po odkryciu kolejnej pory roku, więc nie do końca wiemy, gdzie mamy się udać, bo często celem jest to, abyśmy na przykład byli na górze od jakiejś miejscowości, na dole, po lewej stronie czy po prawej, więc jest tego całkiem sporo. Do tego mamy też różne karty ruchu, które pozwolą nam poruszyć się w wybranym kierunku, nie zawsze takie, jakbyśmy chcieli. Co jeszcze? Jeśli chodzi o skalowalność, my graliśmy we dwójkę, natomiast wydaje mi się, że większą ilość osób byłoby ciekawiej, bo też byłoby gęściej na tej planszy, coś więcej by się działo. Większa ilość graczy nie ma negatywnego wpływu, czy nie sprawia, że pojawia się negatywna interakcja, ponieważ nawet będąc, dajmy na to czwórkę, wszyscy możemy zbierać z jednego pola. Jedyna rzecz, jaką zabieramy tylko my, to jest właśnie ta nagroda specjalna. Tutaj ogólnie interakcji praktycznie nie ma, natomiast ta gra jest tak pozytywna, taka ciepła, ona się idealnie nadaje na taką grę rodzinną, czy właśnie na spokojno, na granie na spokojnie. Ja miałam takie mieszane uczucia co do tego, bo ja lubię, jak się dużo dzieje, jak jest jakaś akcja, właśnie interakcji też mi często brakuje w grach. Natomiast tutaj pozytywnie się zaskoczyłam podczas samej rozgrywki, bo trochę obawiałam się, że będzie to takie poprawne, ale jednak dla mnie nudne, a grało się całkiem przyjemnie. Nie trzeba było jakoś specjalnie mocno wymyślić strategii, ale trochę nakombinować się, i owszem. I było to po prostu przyjemne, samo obserwowanie tego, jak te motyle się przemieszczają, te wszystkie karty, które też były bardzo fajne w dotyku. To wszystko tworzyło taką bardzo pozytywną całość. Przygotowanie do gry zajmuje dosłownie chwilę. Po pierwsze rozkładamy dużą planszę i małą planszetkę. Na dużej planszy losowo przetasowane wykładamy karty celów na każdej porze roku, odpowiednio dopasowane do wiosny, lata i jesieni. Każdy z graczy wybiera swój kolor motyli. Pierwszego motyla umieszcza na głównej planszy na starcie na pierwszym mieście w Meksyku, a pozostałe układa sobie według pokoleń. Tych pokoleń mamy 4. Do tego każdy z graczy otrzymuje dwie karty ruchu, akcji i rozkładamy również obok planszy resztę tych kart akcji w formie zakrytej talii, jak również te znaczniki kwiatków. Najlepiej zrobić to na oddzielnych kubkach, bo po prostu tak będzie łatwiej. Oprócz tego odpowiednio zgodnie z instrukcją też umieszczacie motyle drugiego poziomu na konkretnych kartach pór roku i znacznik swoich motyli na polu punktacji. Do tego na drugiej planszetce też rozkładamy odpowiednie elementy i tasujemy znaczniki miast. Te znaczniki miast będziemy układali sobie losowo na każdym miejscu, to są właśnie, na każdym mieście to są te nasze punkty dodatkowe, które będziemy mogli zebrać, jeżeli pierwsi wylądujemy w danym mieście. Ta dodatkowa, mniejsza plansza nazywana jest planszą przystanku. Ją układamy sobie obok mapy i na tej mapie układamy karty cyklu życia. To przedstawia nam cykl życia, pełen cykl życia motyla, który też jeżeli zbierzemy wszystkie jego karty, to na koniec umożliwi nam zyskanie bonusu dodatkowego. Do tego oczywiście wykładamy obok kość kwiatową, będzie nam później potrzebna.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj opowiem, jak przebiega rozgrywka w Mariposas. Gra jest bardzo łatwa, w swojej turze w sumie wykonujemy jedną z trzech rzeczy, czyli jest to zagranie jednej z dwóch kart, które mamy, to jest najczęściej karta ruchu, następnie lądowanie i zbieranie zasobów lub też rozmnażanie, jeżeli wylądujemy koło trojeści, i dobieranie kart, tak żebyśmy mieli z powrotem dwie na ręce. Tak naprawdę na tym polega cała gra. W kartach ruchu mamy różne wersje kart. Jest karty z pojedynczym motylem, wtedy po prostu wykonujemy ten ruch i lądujemy, lub kilka motyli. Ale możemy tą kartę wykorzystać jakby dla jednego motyla, czyli po prostu robimy dwa kroki, zbieramy i znowu jakby jeden krok tym samym motylem.
Nie jest to żaden problem. W grze oprócz plansz kwiatów będziemy mieć też przystanki, na których będziemy lądować, żeby zdobywać karty cyklu życia. Są one potrzebne po to, aby odblokować specjalne karty dające nam punkty na koniec gry. Tych kart z cyklu życia są zawsze 4. Jeśli bierzemy zestaw, zbieramy w tym momencie bonus, który jest obok nich położony. Dodatkowo, jeżeli na danym przystanku lądujemy jako pierwsi, rzucamy kością kwiatów i w tym momencie dostajemy kwiata, którego sobie wybierzemy. Aby rozmnożyć motyle, musimy wylądować koło trojeści i następnie opłacić koszt następnego pokolenia. I tak na przykład dla pokolenia pierwszego są to dwa identyczne kwiaty lub trzy różne. Dla drugiego pokolenia mamy trzy takie same kwiaty lub cztery różne i tak dalej. Celem gry jest zdobycie jak najwięcej punktów, które zdobywamy poprzez cele dla każdej z pór roku. Na przykład poniżej jakiegoś danego miasta, żeby znajdować się na wschód, na zachód od danego miasta, tego typu rzeczy i dolecieć motylami czwartego pokolenia z powrotem do Meksyku. Im więcej takich motyli jakby doprowadzimy do domu, tym więcej jest punktów. A teraz czas na opinię. Gra jest przyjemna, jakby spełnia swoje założenia bycie grą relaksacyjną. Jest to gra, do której idealnie puścić sobie w tle szum jakiegoś strumyka, jakieś tam leśne tupające jeże przez las, tego typu rzeczy i do tego opowiadającą o czymś Krystynę Czubównę. To właśnie jest ten typ gier, przy której po prostu się relaksujesz, nie ma tu żadnego mordowania, negatywnej interakcji, podboju kosmosu, czy nie wiem, cokolwiek innego, co przychodzi do głowy. Tutaj po prostu jesteśmy motylkami, które sobie latają po prostu wzdłuż i wszerz Ameryki i później wracają po prostu do Meksyku.
Podsumowując, gra jest naprawdę edukacyjna, bo oprócz tego, że razem z motylami przeżywamy ich cykl życia, pojawiają się kolejne, rozmnażamy i zbieramy elementy niezbędne nam do życia i do tego, żeby pojawiły się kolejne pokolenia naszego rodu, to również w instrukcji mamy opisane, jak to wszystko odbywa się naprawdę, pięknie ilustrowane, więc nawet jeżeli macie jakiegoś małego bąbla, który w przyszłości potencjalnie zainteresowałby się czymś takim, to to jest dobry tego początek. Dla mnie też było to ciekawe, mimo że ja na co dzień nie interesuję się motylami, jest mi to dość odległy temat, to jednak przyjemnie było przeczytać jakąś ciekawostkę. Gra spełnia właściwie wszystkie swoje funkcje. Ona jest właśnie edukacyjna, uczy. Do tego, kolokwialnie mówiąc, uczy, bawi, bo gra się w nią przyjemnie, jest spokojna, jest ciepła. W sam raz, żeby usiąść sobie gdzieś w takim ciepłym, przyjemnym sweterku z kubkiem herbaty i zagrać z rodziną właśnie w taką spokojną, ja się będę tutaj powtarzała, ale ona jest spokojna, w spokojną grę. Wbrew pozorom ona naprawdę nie jest nudna, jest przyjemna i ciekawa i mogę Wam ją polecić. Nie będzie tutaj szału i rozrywania się na kawałki, jak w większości gier, które my przedstawiamy, natomiast jest to miła odmiana i zdecydowanie warto spróbować. Ja na dzisiaj dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do kciuka w górę i subskrypcji. Do zobaczenia.